Uff, karatecy i trenerzy mówią jednym głosem. Przymusowa przerwa dobiegła końca.
Od 1 września zaczęliśmy nowy sezon karatecki. Ruszyliśmy w szkołach, ruszyliśmy w punktach, w których trenujemy, a przede wszystkim na Kościuszki 35B w naszym centralnym dojo. Normalnie zajęcia się odbywają. Mimo zachowania wszystkich środków ostrożności związanych z pandemią, trenujemy bardzo mocno. Myślę, że duch w karate Kyokushin nie umarł, żyje dalej.
Był to bardzo trudny czas, bo jednak zawsze był gdzieś ten cel sportowy i nie miałam już dawno tak długiej przerwy od startów, no ale cały świat też tak wygląda w tym momencie, więc trzeba było się zaadaptować, a karate też nas uczy radzenia sobie z różnymi sytuacjami. To była kolejna taka dziwna sytuacja, niecodzienna, więc o tyle jest dobrze w naszym sporcie, że my możemy cały czas trenować, cały czas pogłębiać swoją sztukę, cały czas poprawiać różne szczegóły, więc po prostu trenowaliśmy sobie w momencie, kiedy już można było wrócić do grup, wróciliśmy do takiego wspólnego trenowania i no, udoskonalamy różne elementy.
Tak naprawdę treningów brakowało wszystkim, co też widać po dojo Jacka Lamota.
Na początku pandemii prowadziliśmy zajęcia online, ale to nie jest to samo. Treningi face to face, treningi w dojo, walki, wspólny wysiłek, pot. To jest to, co jest kwintesencja karate Kyokushin, więc powrót do rzeczywistości, powrót do treningów normalnych to dla nas jest jakby bardzo dobra wiadomość, a ja jako Shihan Sensei, instruktor, jestem bardzo szczęśliwy, że do tego doszło.
Nie było treningów, nie można było się spotykać, trenować razem wszyscy. Powoli jakby to po pandemii wraca i już zaczynają się treningi. Jesteśmy szczęśliwi z tego, że możemy razem tutaj wspólnie trenować.
Zawodnicy i zawodniczki mają już za sobą pierwsze przygotowania.
No ja jestem aktualnie teraz po dwóch obozach przygotowawczych. Pierwszy obóz w koło Wisły był w górach też i tam był bardzo mocny ten obóz, 4 treningi dziennie, naprawdę tylko było jedzenie, spanie, trening. I później po tygodniu jakby przerwy pojechałem w góry Murześle i tam ćwiczyliśmy też ostro z innym klubem karate z Józefowa i naprawdę też była fajna grupa, gdzie mogliśmy razem posparować.
Klub zaprasza na treningi i szuka nowych mistrzów karate, zajęcia dla dzieci, młodzieży, starszych o każdym stopniu zaawansowania.
Zapraszamy wszystkich chętnych od dzieci przedszkolnych do oldboyów na naszą stronę internetową www.karate.wroc.pl. Mamy oddziały w różnych punktach Wrocławia.
Na Kościuszki, ale też w różnych miejscach. Proszę się informować, tam jest plan, można jakby się zapisywać, są lekcje próbne, treningi próbne, potem jak się zdecydujecie chodzić, to wtedy ewentualne wszystkie formalności z klubem.
Karatecy trenują i czekają na nowych towarzyszy, ale czekają też na międzynarodowe starty. No niestety, jeszcze trochę w kwestii startów poczekają.
W tym roku już nie wystartujemy nigdzie za granicą. Cały świat jednak patrzy na rozwój sytuacji epidemicznej, więc w tym roku to, co mamy w planach, to największe zawody Mistrzostwa Polski.
Znam już natomiast krajowy plan startów naszych zawodowców.
Dla grupy sportowej okres ten pandemiczny był bardzo trudnym okresem. Mieliśmy długie przerwy, staraliśmy się je wykorzystać tak bardzo w treningu bardzo spokojnym. Teraz wracamy do normalności. Mimo to wszystkie międzynarodowe turnieje zostały odwołane. W Polsce jedynie będzie makroregion 20 września, potem 10 października Mistrzostwa Polski wagowe, ale tylko te turnieje w Polsce, w kraju, to są turnieje, w którym będziemy uczestniczyć do końca roku. W przyszłym roku nie wiadomo, podobno mają się te wszystkie Mistrzostwa Europy, Mistrzostwa Świata z powrotem reaktywować.
Do pierwszych walk przygotowują się nie tylko we Wrocławiu, też w grupie w Kobierzycach.
Na pewno będzie trudno, ale każdy trenował tyle, ile mógł i myślę, że zawodnicy będą na podobnym poziomie.
Trzymamy kciuki, a o wynikach karateków oczywiście w wiadomościach sportowych Sportgame.